Halo.
No teraz, no ale takie, wiesz, ale jak idziesz, to nie ma miejsca też. I teraz jeszcze ten, jak to jest te? Kapka wina? Czy coś?
Mhm.
U nas w pracy opowiadałem.
No.
Kto ma dzisiaj dwa miesiące? Kto ma dzisiaj dwa miesiące? Pomachaj. Pomachaj wszystkim. O, taka duża dziewczynka już. Taka duża dziewczynka już.
Powiedz, jak ci minął dzień. Powiedz, co myślisz o babci.
Powiedz, co tam słychać. Pospałaś troszkę? Co? Pospałaś troszkę? I jaki masz humorek? O, taki masz humorek. Tak? Tak. I co ci się śniło? O, to ci się śniło? Niemożliwe. Ojej. <laughs> I taki masz humor. Tak? A zaraz spać idziemy dalej. I proszę całą noc przespać. Tak? Pokaż mi tutaj. Pokaż buźka. Co tu masz? Kotek, ja u niej widzę białego tego. Zęby. Chodź tutaj. Ha. Patrz.
Na mnie szczekasz?
Widzisz? Oj.
Daj buziaczka. Daj buziaczka. Mm.
Czy nie? Czy to czy mi się wydaje?
Może.
Ja mam wrażenie, że się jej wyrzynają dwa zęby, a to jest niemożliwe przecież. Widzisz?
A no. Może coś być, nie?
Dlatego ona może tak te rączki do buzi wkłada.
No hej. Już dobrze. Ła.
Prawie trzy miesiące dziecko miałoby już dwa zęby na pyty? Co? Taki masz humor? Tak? Taki masz humor? Tak? A ty wiesz, że zaraz idziesz spać? I proszę całą noc przespać. Tak? Umowa stoi?
Do rana śpisz? Tak? Damy mleczka dużo. Najesz się i pójdziesz spać? Co? Nie? Tak właśnie. Umowa? Umowa stoi, tak? Przebite.
Witajcie w kolejnym dniu. Sorry, że tak mówię cicho. Nawet mikrofon, który tutaj zawsze miałem, jest odczepiony, więc jakość dźwięku mam nadzieję, że nie będzie gorsza i że będzie mnie słychać dobrze. A mówię cicho ze względu na Polę. Teraz śpi, także nie chcemy jej budzić. Jestem w innym pokoju, co prawda, ale jednak te dźwięki się roznoszą, więc wolę nie ryzykować. U nas tak pogoda wygląda, że teraz jest no takie przebijające słońce, nie będzie tego widać. Około piętnastu szesnastu stopni ma być dzisiaj. Jutro zresztą też. Jak widać, jest taka szarówa, trochę deszczowo, ale jak dzisiaj nie będzie padać, to chyba złożę te siedzenia i wyniosę do piwnicy, żeby to nie zniszczyło się ze względu na to, że wiadomo, jesień, zima, mogą być wiatry, a z drugiej strony będę montował lampki, które kupiłem, które kupiłem w Lidlu, także na balustradę. Poprzednie, jak wiecie, z sprzed roku się popsuły, wyczerpały, nie wiem, zaczęły słabiej mrugać. Zakupiłem nowe, tamte raczej już nie będą się nadawały. Prawdopodobnie dzisiaj będziemy jeszcze jechać w jedno miejsce, bo musimy wysłać kilka listów. Jest niedziela, ale do urzędów mamy trochę do oddania w związku z narodzinami Poli, także to jest najgorsze. Później prawdopodobnie sobie poćwiczę, a poćwiczę już w nowym miejscu. Co prawda kilka dni temu już e, nagrywałem, jak przenosiłem te wszystkie rzeczy z siłowni mojej, powiedzmy, domowej. Nie miałem okazji tak naprawdę poćwiczyć sobie. Także dzisiaj będzie pierwszy trening, jak mi się uda. Nowy odkurzacz, który ma funkcję mopowania. Jest to model e, Xiaomi Robot Vacuum X dwadzieścia plus. Także ja go zaraz Wam rozpakuję, pokażę. I też będę musiał pochować wszystkie te krzesła, żeby zeskanował całą podłogę. Mniej więcej jak to wygląda. Później ewentualnie jak będzie jakiś dywan, to on niby wykrywa te dywany i sobie omija. No ten akurat dywan, który jest pode mną, to on ma bardzo duże włosie i ten biser, który właśnie e, mieliśmy, mamy do tej pory, po prostu on się zatrzymywał na tym włosiu i zobaczymy, jak ten Xiaomi będzie, ale to znaczy, że najwyżej będzie omijał to. A jeszcze jedną rzecz, którą tutaj zauważyłem, to już na święta nową podstawkę kupiliśmy, też z Lidla, jest dosyć duża. Poprzednia się popsuła, nie wiem, spadła chyba i się ten piasek, który jest od dołu, zaczął wysypywać. Nie pamiętam, ile to kosztowało, dziesięć, kilkanaście euro, coś takiego. No i też się ładnie prezentuje, chociaż poprzedni miał taką obwódkę złotą, ale był też niższy. Ta podstawka jest do dwóch i pół metra. No tutaj dwóch i pół metra nie mamy, także jakoś tam szaleć z tą choinką, więc ten stojak nam się przyda.
To odkurzacz jest bardzo ciężki. Razem całe opakowanie jest na tym, na tej naklejce od U P S u. osiemnaście kilo napisane, także no. Ja to tak delikatnie wyciągam, bo to też ciężkie swoją drogą. Tu jest robot. Więc ja delikatnie położę. Kolejna rzecz. Tu są kable, pady do czyszczenia i chyba instrukcja, także zostawiam. Dobra, jest. Tu są pady do mopowania. Jak widzicie, dosyć duże. Chyba dwanaście i pół centymetra ma jeden pad. Tak mi się wydaje. Ale szczoteczka jest tylko jedna, więc y, dziwne, że tylko jedna się znalazła w opakowaniu. Według tego jedna szczotka, jeden kabel, dwa pady, instrukcja obsługi. Teraz Wam pokażę, co, ta, co ten odkurzacz ma. Czyli od góry jest coś takiego jak zbiornik na czystą wodę, cztery litry, z tego co pamiętam. I tu jest zbiornik na brudną wodę. Też chyba cztery litry. Jeszcze tutaj dodatkowa instrukcja, jak to wygląda. Małe efekty specjalne w postaci folii, ale to nie przejmujcie się. I tutaj ten element jest do czyszczenia padów. Można go łat-, łatwo wyjąć i też wyczyścić, także jest spoczko. Widzę, że ten cały odkurzacz jest brudny, więc będę musiał go poczyścić. I tu jest na kurz. Nie wiem, jak to się otwiera. O, a, czyli tak zwyczajnie. Tu jest worek na kurz, na ten cały brud. Tak więc tak to wygląda. Ogólnie to odkurzacz się prezentuje bardzo przyjemnie. Jest trochę duży, ale wiadomo, ma spełniać swoje funkcje, więc jeżeli tu będzie woda, tu będzie też zbiornik na wodę i na kurz, no to jednak musi mieć te swoje gabaryty. Ale wygląda ok. Taki, taki przyjemny materiał. Nie wiem, czy to będzie widać. Taki chropowaty. A tutaj jest taki śliski, ale jest jeszcze w folii, więc tego na razie nie będę robił. Dobra, teraz czas na, na montaż tych padów i pokazanie Wam, jak wygląda odkurzacz. A to chyba zrobię na łóżku, bo chcę go uszkodzić. Tak to się prezentuje. Jest dosyć duży. Kiedyś też mieliśmy Ecovasta. Tamten był malutki w porównaniu do tego. Widać po, po kółkach. A to jest chyba magnetyczne. No, bo czuję, jak wkładam, że od razu się załącza. Z tym, że to ma tylko jedną szczotkę, to się zdziwiłem. Dosyć łatwe w obsłudze, bo ja pamiętam, jak miałem tego Ecovasta, to tam ciężko było niektóre elementy wyciągać do czyszczenia. Tutaj jest jeszcze klapka. Tu jest zbiornik na kurz. Jego praktycznie nie trzeba używać, tylko tam są filtry, więc raz na jakiś czas warto też wyczyścić to wszystko. No dobra, tak to się prezentuje.
Myślałem, że to będzie jakiś zbiornik na wodę, ale to chyba nie ten model. Witajcie po krótkiej przerwie. Musieliśmy usp- uspać Polę i nakarmić. Teraz ma taki okres, że się e, trochę drze, ale to wszystko jest spowodowane tym, że po prostu miała teraz szczepienie dwa razy. Podcinanie wędzidełka, więzdo, wędzidełka, e, czyli tego w języku. Odzyskałem mikrofon, także zaraz go podpinam, bo możecie słabiej mnie słychać, słyszeć przez to, że go nie ma. Ja już jestem z mikrofonem, mam nadzieję, że różnica jest na plus. Jeszcze tylko podłączę swoją baterię do aparatu. Jedna mi się rozładowała, także ona się będzie ładować, a ja sobie trochę poogarniam. A więc ja już sobie zaktualizowałem Xiaomi odkurzacz. Jest fajna opcja. Tutaj ustawiłem głośność na dwadzieścia pięć procent, ale fajna jest opcja, że on mówi też po polsku. Nie wiem, czy to będzie słychać, jak jest tak cicho.
Zaczynam czyszczenie.
Może podgłośnię na tą sekundę.
Zaczynam czyszczenie.
I będę tworzyć mapę teraz. Także jeszcze nie wiem, jakie są funkcje, tam gdzieś czyszczenie, mopowanie i tak dalej, więc to później wam wszystko pokażę. Na razie muszę stworzyć mapę. Także chyba aparat też sobie wezmę gdzieś tam na bok, żeby nie, nie blokował mi odkurzacza.
Rozpocznij tworzenie mapy. Będzie to od pięciu do piętnastu minut.
Tak wam jeszcze pokażę, jak on tworzy mapę na szybko. Jest u nas w sypialni. Także no, ten poprzedni robot nie miał takiej opcji, więc dla mnie to jest totalnie nowość i wygląda dosyć fajnie.
Ładowanie.
Okej. Właśnie powiedziało mi, że jest zakończona mapa, także ja sobie jeszcze zobaczę, jakie tu są funkcje i zaraz on będzie odkurzał. Musimy go przetestować przede wszystkim. Tutaj macie teraz opcję odkurzanie, odkurzanie z myciem, mopowanie, odkurzanie przed myciem. Także można sobie wybrać. E, tryb cichy, normalny, silny, turbo. Teraz Pola śpi, także włączyłem tryb cichy. I zużycie wody przy mopowaniu, poziom trzeci, drugi, pierwszy. E, ja sobie zrobię poziom trzeci, bo jednak mamy e, teraz brudne te podłogi.